Kochani, i jest jeszcze jeden temat, który chciałam z Wami poruszyć. Jest to temat pasożytów i tego, czy one mogą żyć w innych narządach, czy nie. Bo większość z Was pisze, że pasożyty żyją tylko w jelitach i nie mogą żyć w wątrobach, w płucach, w sercu, w układzie limfatycznym. I oczywiście to jest nieprawda, bo pasożyty mogą żyć w każdym narządzie, mogą żyć w krwi. I chciałabym Wam powiedzieć, co jest przyczyną tego, że pasożyty mogą przemieszczać się do różnych narządów i jest to obecność rozpuszczalników w naszej żywności. Rozpuszczalniki jak działają? One rozpuszczają część lipidową błon komórkowych ludzkich komórek. I gdy w organizmie znajdują się takie rozpuszczalniki, to wtedy pasożyty mają otwarte szlaki komunikacyjne do wszystkich narządów, więc mogą wędrować do wielu, wielu narządów i tu zależy od rodzaju rozpuszczalnika, zależy jaki mamy rozpuszczalnik, tam właśnie dany pasożyt może się przemieszczać i zaraz Wam wszystko dokładnie opowiem. Tak, kochani, i wszystko, o czym Wam tutaj dzisiaj teraz mówię, nie wzięłam sobie znikąd, nie wyczytałam tego w Google, tylko wyczytałam to przede wszystkim z książki Huldy Clark, Kuracja życia, która była naturopatką, która stworzyła synchrometr, czyli teraz w dzisiejszych czasach się to nazywa biorezonans i ona właśnie badała częstotliwości organizmów, które żyją w naszym organizmie, częstotliwości ludzkich komórek i tak właśnie doszła, że większość, wszyscy ludzie mają w sobie pasożyty i to właśnie na jej podstawie mówię Wam tutaj to, co teraz Wam opowiem. Pani Basia Kazana też o tym mówi i chodzi tutaj o to, że mam też przygotowaną taką ściągę, żeby nie zapomniała Wam o niczym powiedzieć i chodzi tutaj o to, że jeśli te rozpuszczalniki dostaną się do naszego organizmu, to pasożyty mają już drogę wolną do wszystkich, wszystkich narządów. I gdzie znajdziemy takie rozpuszczalniki? Oczywiście powiem Wam to na kolejnym snapie, bo tu już się nie zmieszczę. No to zaczynamy. Jeszcze ważne jest to, że właśnie te pasożyty, gdy wędrują sobie tymi szlakami komunikacyjnymi w naszym organizmie, to one obierają sobie takie narządy miąższowe, jak tarczyca, grasica, wątroba, macica, płuca, jajniki. I gdzie właśnie znajdziemy takie rozpuszczalniki, opowiem Wam, jakie są. Gdy na przykład w naszym organizmie znajduje się benzen, to przywra, to pasożyty prowadzą do niedoborów odporności. Gdy znajduje się w organizmie ksylen i toluen, to pasożyty wędrują sobie do mózgu. Gdy znajdują się metyloetyloketony albo metyloetylobutony, to pasożyty się umieszczają w macicy, powodują bóle brzucha, bolesne miesiączki, endometriozę. Takie pasożyty rozszarpują sobie to endometrium i roznoszą je po całym jamie brzusznej i to właśnie powoduje bóle, skurcze, różnorakie takie objawy. Gdy znajduje się metanol, czyli alkohol drzewny, to przywra obiera sobie trzustkę.